To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Stany Zjednoczone i Ukraina poinformowały, że stworzyły zarys poprawek do planu pokojowego, który wcześniej został wypracowany przez stronę amerykańską w konsultacji z Rosją. Szczegóły nie zostały podane do publicznej wiadomości. Delegacje U S A i Ukrainy spotkały się w Genewie. W rozmowach uczestniczyli także przedstawiciele Wielkiej Brytanii, Niemiec i Francji. Biały Dom przekazał, że nowa wersja planu zakłada wzmocnione gwarancje dla Ukrainy oraz uwzględnia jej interes narodowy. Władze w Kijowie nie wydały własnego komunikatu potwierdzającego te słowa i nie komentowały ich w mediach. Państwa europejskie przygotowały alternatywny plan pokojowy w konsultacji z Ukrainą. Jego szczegóły nie zostały podane do publicznej wiadomości, podobnie jak w przypadku amerykańskiego. Media donoszą jednak, że zakłada on wstrzymanie walk na obecnej linii frontu i ograniczenie ukraińskiej armii do ośmiuset tysięcy żołnierzy. W wersji przygotowanej przez Waszyngton byłoby to sześćset tysięcy, a siły ukraińskie musiałyby wycofać się z Donbasu. Trump oczekuje, że Zełenski zaakceptuje plan do czwartku, chociaż zaznaczył, że termin może zostać przedłużony, a propozycja planu nie jest ostateczna. Sekretarz stanu U S A Marco Rubio, uczestniczący w negocjacjach z Ukrainą, powiedział, że czwartek to raczej data orientacyjna. Chodzi o to, by jak najszybciej powstrzymać zabijanie. Według źródeł agencji Reutera Trump zagroził Kijowowi odcięciem wsparcia wywiadowczego i sprzedaży broni, jeżeli nie wyrazi on woli przyjęcia planu. Prezydent Stanów Zjednoczonych napisał w mediach społecznościowych, że Ukraina nie jest wdzięczna za jego wysiłki na rzecz pokoju. Niedługo potem publiczne podziękowania wyrazili prezydent Wołodymyr Zełenski oraz szef jego gabinetu Andrii Jermak, biorący udział w rozmowach w Genewie.
Moim zdaniem ta amerykańska propozycja, ten dwudziestoośmiopunktowy plan wynika z trzech najważniejszych czynników. Po pierwsze z priorytetów obecnej administracji, w których Europa zajmuje odległe miejsce. Po drugie z rozpoznania, że to Rosja, a nie Ukraina wygrywa na froncie. Oraz po trzecie z chęci przekucia tej ukraińskiej porażki na froncie we własne zyski finansowe w czasach spodziewanego pokoju. Rozwinę krótko każdy z tych trzech punktów, więc po pierwsze Donald Trump zapowiadał, że będzie chciał zakończyć wojnę i fakt jej zakończenia jest dla niego ważniejszy niż szczegółowe warunki, na jakich ta wojna się zakończy. Z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych Europa, a tym bardziej Europa Wschodnia, nie stanowi obszaru, który jest priorytetowy. Najważniejsze jest dla niego zakończenie wojny, w której, i tak uważają Trump i jego ludzie, Ameryka nie ma tak naprawdę żywotnych interesów. O tym Amerykanie mówili w kampanii wyborczej i to mówił nie tylko Trump, ale również jego rywale do nominacji, między innymi Ron DeSantis, gubernator Florydy. To uznanie potencjalnie znowu w opinii administracji Trumpa pozwoliłoby mocniej przekierować uwagę i zasoby Waszyngtonu na sprawy wewnętrzne, sprawy zachodniej półkuli i sprawy azjatyckie w tej właśnie kolejności, bo takie właśnie są priorytety administracji Trumpa. Co do drugiej kwestii, zaproponowany przez Amerykanów plan jest też świadectwem tego, że Biały Dom uznaje, że Rosja tę wojnę wygrywa. Stąd gotowość do usankcjonowania utraty przez Ukrainę terytorium jakiejś formy ograniczenia liczebności ukraińskiej armii i zamknięcia otwartych dotychczas drzwi do NATO. Nad tym wszystkim unosi się przekonanie administracji amerykańskiej, że są to koncesje, które sprawią, że Rosja nie będzie miała powodu dokonać kolejnej inwazji, ponieważ Amerykanie wychodzą z założenia, że rzeczywiście to kwestia rozszerzenia NATO jest tutaj tym czynnikiem, który sprawia, że Rosjanie inwazji dokonali w dwudziestym drugim roku. I po trzecie, Amerykanie jednocześnie chcą też czegoś dla siebie. Stąd też zapisy o tym, że to oni sami mieliby czerpać największe zyski z odbudowy Ukrainy i de facto zagarnąć większość środków rosyjskich, które są obecnie zamrożone. Natomiast zapis o przyszłej współpracy gospodarczej z Rosją uważam, że w założeniu miałby rozpocząć stępianie ostrza partnerstwa rosyjsko-chińskiego, które jest wymierzone od dłuższego czasu w Amerykę. Spodziewam się dużego nacisku. Przede wszystkim Amerykanie mogą odciąć pomoc wywiadowczą. To byłby duży problem dla Ukraińców. Natomiast trudno powiedzieć, czy Amerykanie zaprzestaną sprzedaży broni, bo w tej chwili sprzedają ją Europie, która następnie przekazuje ją Ukrainie. Dla Białego Domu to jest interes. Biały Dom na tym zarabia, więc trudno powiedzieć, na ile Amerykanie mogą rzeczywiście ograniczyć sprzedaż broni, natomiast ograniczenie czy odcięcie w ogóle pomocy wywiadowczej wydaje się najbardziej prawdopodobną opcją. I jest jeszcze druga rzecz, to znaczy jest prawdopodobne w mojej ocenie, że Trump, gdyby Ukraińcy nie zgodzili się na porozumienie, Trump może wrócić do narracji, którą podjął już jakiś czas temu, o tym, że Zełenski nie ma demokratycznej legitymacji, że na Ukrainie nie było wyborów i że Zełenski ma bardzo niskie poparcie. To będzie oznaczało, że Trump będzie chciał zmiany władzy w Kijowie i będzie chciał kogoś decyzyjnego, kto plan pokojowy zaakceptuje w tej czy innej formie, bo wiemy, że cały czas toczą się rozmowy delegacji ukraińskiej, amerykańskiej, następnie Amerykanie prawdopodobnie będą rozmawiać o tym z Rosjanami, więc nie jest powiedziane, że plan, który zostanie wypracowany między tymi wszystkimi stronami, zostanie teraz zaakceptowany. Natomiast Amerykanie myślę, że będą silnie naciskać na to, żeby Ukraina tę czy inną wersję planu, na której wiele też straci, żeby ją przyjęli i spodziewam się silnych nacisków ze strony Trumpa i innych członków jego administracji.
Tłumaczył Łukasz Gadzała, dziennikarz Onetu specjalizujący się w polityce amerykańskiej. Unia Europejska pracuje nad przepisami utrudniającymi Chinom zdobywanie jej rynku. Chodzi o rozwiązania, które sprawią, że chińskie podmioty inwestując w Europie będą musiały jednocześnie pobudzać jej gospodarkę, tworzyć miejsca pracy i transferować technologie. Problem nabrał szczególnego znaczenia od kiedy Donald Trump wprowadził cła na towary z państwa środka. Spowodowało to częściowe przekierowanie strumienia eksportowego do Europy. O szczegółach nowych przepisów mówił europejski komisarz do spraw przemysłu Stefan Séjourné w rozmowie z Financial Times. Jak stwierdził, chodzi o to, by inwestycje zagraniczne nie były jedynie bramą do wspólnego rynku, ale by przenosiły do wspólnoty jak największą część wartości dodanej w łańcuchu produkcji.
Séjourné powiedział, że chce realizować podobny program do Donalda Trumpa. Ma on sprawić, że do Europy napłyną korzystne inwestycje, ale w oparciu o inne narzędzia niż bariery celne. Komisja Europejska ma przedstawić propozycję w tej sprawie w grudniu. Siły izraelskie zabiły wojskowego przywódcę Hezbollahu na przedmieściach Bejrutu. Ali Tabtai, który pełnił funkcję szefa sztabu wojskowego organizacji, zginął w wyniku ataku rakietowego na budynek mieszkalny. Śmierć poniosło pięć innych osób, a dwadzieścia osiem zostało rannych. Premier Izraela Benjamin Netanyahu powiedział, że nie pozwoli na to, by Hezbollah odbudował swoją potęgę. Wezwał władze Libanu do realizacji postulatu zawieszenia broni z zeszłego roku, którym jest rozbrojenie organizacji. Prezydent kraju Joseph Aoun wezwał społeczność międzynarodową do interwencji w związku z działaniami Tel Awiwu. Izraelskie siły w ostatnim czasie regularnie atakują cele w Libanie, twierdząc, że powstrzymują w ten sposób odbudowę Hezbollahu. Organizacja przekazała, że tym razem Izrael przekroczył czerwoną linię. Wkrótce poinformuje, czy i jakiego rodzaju odpowiedzi udzieli. Stany Zjednoczone wkrótce rozpoczną kolejną fazę działań wymierzonych we władze Wenezueli, informuje Reuters, powołując się na źródła w administracji. Jest prawdopodobne, że na początku będą to operacje niejawne. Część informatorów twierdzi, że rozważana jest nawet próba obalenia prezydenta Nicolasa Maduro. Waszyngton nie uznaje go za prawowitego przywódcę i wyznaczył nagrody pięćdziesięciu milionów dolarów za informacje, które pomogą w jego schwytaniu. Donald Trump udzielił już zgody na działania C I A w Wenezueli. Ostatnio jego administracja ostrzegła linie lotnicze, że przelot nad tym krajem wiąże się z niebezpieczeństwem. Od miesięcy Stany Zjednoczone gromadzą siły wojskowe na Karaibach i ostrzeliwują łodzie, które według Trumpa służą transportowi narkotyków. Władze w Caracas rozważają natomiast działania partyzanckie na wypadek zbrojnej interwencji U S A. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej w w w kropka układ sil kropka p l. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.